Wielki Post to czas rozliczenia. Czas rozliczenia ze swoim życiem. Czas podsumowania, czas liczenia strat i zysków, czas projektowania budżetu, budżet życia. Tak jak projektujemy budżet na wybudowanie nowego domu, kupno samochodu, liczymy, ile możemy stracić, ile możemy zyskać. Tak, musimy też zaplanować swoje życie. Co możemy stracić, co możemy zyskać. Dolną granicą w tym naszym budżecie życia jest nie grzeszyć. W Wielkim Poście pochylamy się nad swoją grzesznością. Górnej granicy zasadniczo nie ma, ale tak naprawdę tą górną granicę człowiek wyznacza sobie sam. Przez złość, zawiść, lenistwo, przez zazdrość, przez wiele różnych rzeczy, które go zaczynają ograniczać. Natomiast chcemy w tym budżecie zobaczyć naszą walutę. Tą walutą jest miłość. Miłość, która powoduje, że te nasze ograniczenia praktycznie topnieją. Miłość to odpowiedzialność. Odpowiedzialność za drugiego człowieka, odpowiedzialność za siebie. Dla mnie miłość jest świadectwem na istnienie Pana Boga. Tej miłości nie wymyśliliśmy sobie sami. Ona była jeszcze przed naszym urodzeniem. Prawdziwa miłość, miłość do drugiego człowieka wymaga wysiłku. Wymaga, żeby zrobić krok w swoim życiu. Wymaga tego, żeby coś w swoim życiu zmienić. Czas Wielkiego Postu jest takim czasem zmian, czasem refleksji, czasem przyjrzenia się mojej miłości w kontekście miłości Jezusa Chrystusa, który w Wielkim Poście idzie drogą krzyżową, by na górze Kalwarii oddać życie za mnie i za wszystkich ludzi.
Co świadczy o potędze miłości? O potędze miłości świadczy to, że nie można jej nakazać. Trzeba ją po prostu wybrać. Świadomie i dobrowolnie. I nic nas do tej miłości zmusić nie może. Pytanie, czy ja chcę z tej miłości wziąć odpowiedzialność za drugiego człowieka? Miłość jest tak wielka, że aż o nią prosi Bóg. Bóg jej nie nakazuje, Bóg o nią prosi. Prawdziwa miłość daje autentyzm i odwagę do ofiarowania się drugiemu człowiekowi. I przypomina mi się tutaj pewna historia, którą kiedyś przeczytałem. Ojciec Święty Jan Paweł II podczas jednej ze swoich podróży apostolskich przybył do takiego miejsca, które się nazywa Leprozorium. To jest miejsce, gdzie przebywają ludzie trędowaci. Tam, w tym miejscu, klęknął przed krzyżem, na którym była figura Chrystusa nie mająca rąk. I Ojciec Święty chyba dość długo modlił się pod tym krzyżem, bo podszedł do niego w pewnym momencie jeden z trędowatych i mówi: Ojcze Święty, pewnie dziwisz się, dlaczego ten Pan Jezus na tym krzyżu nie ma rąk. Ale wiesz, Ojcze Święty, powiem ci, że to ja go wyrzeźbiłem i powiem ci więcej, on nie potrzebuje rąk, bo on ma nasze. I tu w tym momencie pokazał właściwie swoje tylko kikuty rąk, zniszczone przez tę straszliwą chorobę, jaką jest trąd. On nie potrzebuje rąk, bo on ma nasze. Chrystus rzeczywiście potrzebuje twoich rąk, twojego serca, twoich ust, aby on dalej mógł świadczyć miłość, aby on dalej mógł głosić Ewangelię, aby w tym naszym budżecie życia nie zabrakło miłości. Dlatego nie zawahaj się teraz w tym Wielkim Poście i w całym swoim życiu ofiarować Chrystusowi swoich rąk, bo On naprawdę nie ma innych rąk, jak tylko nasze. Nie ma innego serca, jak tylko nasze, żeby miłość się mnożyła.